Wyjdziemy na balkon. Jest przed 7:30, więc słońce jeszcze nie wzeszło. To jest już trzeci z rzędu taki piękny wschód słońca. Dziś sobota, 6 listopada. Zapraszam na vloga. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kawa w szczerbionym kubeczku, ale jest to kubeczek zabytkowy, maniak komputerowy. Do życia potrzebny jest tlen i internet. Maniak komputerowy. Tak wygląda. To jest kubeczek, ups, mojego męża. I cukier, bo cukier musi być. Sprawdzimy, jaka temperatura. Około 5 stopni tutaj wysoko u mnie na 8. piętrze. Jest czapka, są rękawiczki. <laughs> Chyba jest zimno, ale o wiele cieplej niż wczoraj. Lecimy. Zmieniłam też buty na trapery, żeby nie ślizgać się po błocie. Zobaczymy, czy będzie lepiej. Dzisiaj umówiłyśmy się na 7:30. Z tego względu, że nie muszę dzisiaj rano syna wieźć do pracy, bo ma urlop i możemy przed 8 wyskoczyć. Ale już zadzwoniłam do Kasi, żeby się pośpieszyła. Może trafimy na wschód słońca i na polach nagramy Wam wschód słońca. A na naszym parkplacu coraz więcej liści spada z drzew i widać szron na trawie, ale postaram się za dużo nie gadać, żeby nie nałykać się zimnego powietrza i żeby się nie przeziębić. Okej, kochani, zaraz zobaczymy, czy Kasia będzie wcześniej.
A panowie na budowie już o 6 zasuwają. Słońce, deszcz, lato, zima, non-stop. To jest ciężka praca. Spokojnie coś to nasze jeziorko. Gęsi chyba poleciały <laughs> żerować. Te małe czarne kurki podchodzą tutaj do nas. Już nie jest tak ładnie jak latem. Już jest listopad. Podejdę pod blok Kasi i pokażę Wam, jaki im zrobili super plac zabaw. Był sam prezydent Frankfurtu. Było otwieranie. A zrobili tylko dlatego, że tu jest dom seniora i trzeba się było czymś pochwalić, że się coś robi dla społeczeństwa. Idzie Kasia.
Idziemy, możemy iść zaraz tędy.
Kasia już jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pokażemy. Kasia mówi, że w gazecie nawet mówili o tym placu zabaw. Jak widzicie, remontują też bloki w końcu. Tu ćwiczyłyśmy troszkę. O, na tych urządzeniach. Patrzcie, jaki piękny zrobili. Przepiękny. Tu w kulki można pograć. O. I zając też tam chodzi. Piękny, prawda? Lecimy.
No widzę, byłam pod wrażeniem.
A tu remontują, jakie będą piękne te bloki.
Bordowe, siwe oko.
Są takie socjalne bloki, prawda? To nie są prywatne chyba.
Co?
To są socjalne bloki, nie prywatne.
Nie, socjalne.
Socjalne, jak tu remontują, widzicie, po 50.
<clears throat> Podobno mają prywatyzować, tak słyszałam niedawno.
Aha, no dlatego może potem będzie kosztowało nie wiadomo ile pieniędzy.
Dlatego remontują.
Remontują, żeby podnieść cenę, prawda? Piękne luksusy.
No, ale ładnie mają elewację.
Piękne. Jak nasz wyremontują, to od razu będzie kosztowało moje mieszkanie 500 tysięcy chyba.
No tak, we Frankfurcie, wiesz.
<laughs> Lecimy. Już wzeszło słonko. Zaraz. Patrz, jak ozimina stoi pięknie. Patrz.
No właśnie.
Zobacz.
Wczoraj tyle wracam.
Ale pięknie. Warto było przyjść, prawda? Warto było przyjść tak wcześnie rano.
Po prostu cudowny, wspaniały widok. I nie jesteśmy jedyne, które tutaj dzisiaj właśnie ten wschód słońca filmują. Kasia również filmuje i ci Państwo, którzy idą, też przed chwilą filmowali. No dobrze. <laughs> Dosyć tego filmowania. <laughs> Trenujemy. Zmieniłyśmy buty, widzę, że ty też masz trapery.
Ja mam już od dłuższego czasu w ogóle.
A od przymrozku, patrz, nawet nasze błoto zamarzło, całe szczęście, bo się już bardzo ślizgałyśmy ostatnio.
Ja mam moje traperki, tak.
Jaki szał. Kasiu, to jest nasza brzuska. Tutaj zawsze o 7:05 dzwonił telefon, a teraz już nie dzwoni.
I z powrotem, nie?
<laughs> Dzwoni pół kilometra dalej.
Niesamowite, nie? Potem tak, do tego
No. Tutaj zawsze o 7:05 już musiałyśmy zawracać. A teraz idziemy na mostek. Ścieli ten nawóz. Może jest tak jak Kasia mówi, że przy pierwszych przymrozkach ścinają, żeby to teraz gniło, prawda? I się psuło. Ciekawe. Możliwe. Rany.
Byczuś.
Krówki są. Znaczy byczek i króweczka.
Tak.
Nie, to też byczek.
To też mały, młody byk.
Mały, młody byczek.
Ale to futerko mają.
Czekaj, muszę podejść z tej strony, bo nie widać w obiektywie. Właśnie się zastanawiałyśmy, czy one są, czy są schowane. Byczki są, a tamten też byczek?
Nie, to jałóweczka młoda tamta.
Tu młoda jałóweczka. No byka to rozróżnimy.
Młodziutka jałóweczka.
Myślisz? O tak, rzeczywiście jałóweczka.
Tak. Mhm.
No i są. Tak.
A tam też coś idzie.
To byczek.
Króweczka.
To byczek chyba.
Nie króweczka.
Tak? Króweczka? Trzeba zerknąć między nogi.
Byczek czy króweczka? Dobrze. A na dowód, że to jest pod prądem, proszę. To jest pod prądem. O, i się biega się, nie?
Rano też taki huknął. Co?
Się biega się.
Tak.
O.
Na rowerach jak do pracy jeżdżą też ludzie.
No i czyż nie jest to cudowne? Opuściłyśmy naszą dróżkę przy rzeczce. Weszłyśmy w sady jabłkowe. Tutaj widzę też na nawóz już chcieli. Tam ludzie biegają. Patrzcie, jaka piękna i cudowna trawa. Jest tak pięknie.
No ja już tutaj nie robię tak daleko.
Nakręcimy wam te piękne sady. Zobaczcie, jakie to drzewo jest cudowne.
Ale zobacz, akacja to jest, nie?
Chyba akacja, takie akacje podobne. To są takie piękne sady. Nie wolno tu podchodzić i zbierać. Są karteczki na drzewach, że gospodarz czy właściciel sobie sam zerwie, więc nie wolno zbierać na niemieckich sadach. Jest cudownie po prostu. Cudowne to jest. Jabłuszka już oberwane. A tu na tym drzewie są jeszcze jakieś jabłuszka zostały. Wejść można pomiędzy sady, ale nawet nie wolno tego opadu, tego co spadło, nie można zbierać, bo to należy do właściciela. Tu są jakieś jabłuszka zostały im. Sobie przyjdzie, chłop i se zerwie. A tam Frankfurt. Schodzimy już z tej górki. Tam jest Kasia. Kasia filmuje. Pięknie jest dzisiaj, wiecie, tak jest cudownie tutaj. Słoneczko wzeszło. Ślicznie. Cudownie. Zrobiliśmy takie wielkie kółko. Tam są krówki przed nami już. Kasia też, patrzcie, fotografuje.
A ja tobie weszłam.
Kasia jest też fotografka. Teraz będę musiała cię wyciąć. Teraz będę siedziała pół godziny, żeby zrobić białą plamę <laughs> na ekranie, Kasiu. To dobrze, zrobię białą plamkę, żeby nie było cię widać.
Raz ci wybaczę.
Nie no, cudownie jest. A zrobię białą plamkę, wytnę cię.
Tak. Wytnij.
Albo wytnę, albo taką plamkę zrobię.
Kręć teraz, a ten fragment wytnij.
To będzie te 10 lat.
Podsumowujemy dzisiejszy spacer. 6 km, Kasiu, 6 km, 9306, bo dzisiaj było dłużej.
No mówiłam ci 6, a nie 4. No.
324 kalorie, czyli można pójść tam krakowską albo śląską kupić za chwilę i zjeść.
Tak.
Przechodziłyśmy koło budki, pan przyjechał z polskimi kiełbaskami.
Następnym razem musimy pieniążki sobie.
Jezus, jak pachniało. Zaraz idę kupić kiełbasy. Idę jeszcze raz po tą kiełbasę. Idziemy z Kasią. Jeszcze raz. Wyrzucam śmieci. Wzięłam pieniądze. Idziemy kupić kiełbasy. Wolna ta sobota dzisiaj. Kasia też pobiegła po pieniądze. Znowu się tutaj umówiłyśmy i idziemy kupić kiełbaskę. Kochani, zrobiliśmy zakupy. Kasia nakupowała też. Ja z niej spapugowałam, kupiłam prawie to samo.
Kapustę kiszoną
Słuchajcie, kapusta kiszona u Polaka.
i dobrą szyneczkę.
Szyneczki, zaraz kiełbaski wam pokażę. Kupiłam przy okazji bułki i pan mnie kusił, może Grześka? A ja mówię, nie, nie, nie kupię Grześka. Dobrze, kochani, lecimy do domu.
Tak. Bo już stygniemy.
Zobaczymy się na sporcie dopiero w poniedziałek.
Mi się już chłodno robi po plecach, już stygniemy.
No. Kasiu, życzę ci miłej niedzieli.
No ja tobie również i dla całej rodziny.
Zobaczymy się w poniedziałek na sporcie.
Tak, tak, rano, nie?
No.
Tak jak zawsze za 15.
Dla was też wychodźcie na sport.
Tak.
Pa. No, zakupy zrobione. Musiałam zakryć twarz chusteczką, bo się ktoś pluł tam przy tym samochodzie. No, zakupy zrobione. Będzie pyszna kiełbaska. Kupiłam żywiecką i śląską. Pycha, mama się ucieszy. Zobaczcie, jaka piękna żywiecka kiełbaska. Śliczna. Zaraz sobie kawałeczek zjem. Smacznego. No i takie śniadanko po treningu. Twarożek z czosnkiem przygotowany przez moją mamę i po prostu kanapka z żywiecką. I do tego jest jeszcze kicia, która też by chciała coś zjeść, prawda? Chciałabyś coś zjeść? Twarożku z czosnkiem może ci dam, tak? Czy żywiecką? Żywiecką może, tak? No zaraz ci dam, kochanie, zaraz.